Tienes una cara de finalista de la Champions que increíble, ¿eh?
Jesteś finalistą Ligi Mistrzów, to fantastyczne uczucie, prawda?
Bueno, ahora sí se puede decir. Está claro que después de una temporada tan, tan difícil, pues el trabajo y la unión del equipo pues hace que podamos disfrutar de estar después de 3 años muy, muy duro, pues en dos finales, ¿no?
Tak, to doprawdy niesamowite uczucie, zwłaszcza biorąc pod uwagę, jak ciężki sezon za nami. Bardzo mocno i ciężko pracowaliśmy na boisku przez ostatnie 3 lata, robimy wszystko, by wygrywać kolejne trofea Ligi Mistrzów. Wielokrotnie cierpieliśmy na boisku, ale ta ekipa jest naprawdę zdolna do niesamowitych rzeczy.
De la Champions, que se dice pronto, hemos sufrido, hemos sabido juntarnos cuando había que juntarse.
Każdego dnia pracujemy dla drużyny, na boisku zawsze staramy się tworzyć jedność.
Yo creo que el equipo se merece y la afición sobre todo, hoy un día más que se ha volcado, que eran un jugador más con nosotros, se lo agradecemos y se lo merecen y que lo disfruten y a dejarnos el alma en otra final más.
Ciężko tak naprawdę opisać to, co w tej chwili czujemy. Najważniejsze, że po raz kolejny awansowaliśmy do wielkiego finału. Czy to była najtrudniejsza droga do finału Ligi Mistrzów, jaką przebyłeś?
¿Sabe mejor esa final habiendo sufrido tanto?
Bueno, yo creo que el fútbol tiene eso.
Cierpienie jest częścią futbolu. W meczu Ligi Mistrzów o ostatecznej wygranej często decydują detale.
Hay veces donde los partidos pues cuestan más, otros menos, y la Champions requiere un nivel de concentración enorme.
Zawsze musisz być niesamowicie skoncentrowany i zagrać na swoim najwyższym poziomie w defensywie.
Yo creo que hemos estado muy serios a nivel defensivo y la que hemos tenido hemos sabido que acabe en gol y a disfrutarla, ¿no?
Dzisiaj nam udało się zachować czyste konto i strzelić bramkę. Jesteśmy z tego powodu bardzo, ale to bardzo szczęśliwi.
Que es muy bonito.